Ja go muszę wytrzeć. Czy chcę, czy nie chcę. Muszę wytrzeć mordeczkę. Muszę wytrzeć mordeczkę, brzuszek. On nie może być wysmarowany mleczkiem. To wszystko jest podłoże, rozkład dla bakterii. On musi być czyściutki. Postaj. Dobra, i przy okazji go po prostu pomasujemy. Brzuszek, a on już to odbiera jako sygnał do zaśnięcia. Tu powinniśmy opróżnić panu pęcherz moczowy, jak kazał weterynarz. Oj, pustaj, pustaj, pustaj. Chodź. Chodź, chodź, pomasujemy, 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 pomasujemy. On nie chce być masowany, on chce spać. On już śpi. Dzisiaj pierwszy raz widziałam, jak on tylną łapą się skrobał za uchem.
Ja też.
Pierwszy raz się drapał. Tu siki już są. Mu dam na razie spokój. Siki już poszły.
Dobra, już półtorej minuty to kończę.
No to tylko pokażę.
Komarek.